Ładnie.
Już nie będzie sweterków, dziewczyny, także no myślę, że można sobie jeszcze coś kupić.
Swetry już, dziewczyny, kończymy handel swetrami.
Dzięki. I z bliska pokazać ten sweter? Nie? Okej, dobra.
Co ty do mnie mówisz?
Sweter z bliska.
Który sweter z bliska?
Tamten za 59 zł pani chciała. Pokazałaś?
Pokazałam trzy kolory.
A z bliska nie. Okej, dobrze.
W kamerę?
Tak.
Nie.
Dobrze. <laughs>
A jak mam pokazać sweter z bliska? Nie rozumiem. Tak? Patrzcie.
Mega duży. Mega duży, dziewczyny.
Kieszenie. Mega, mega olbrzymi.
I pod to zakładacie, dziewczyny, coś tutaj, jakąś bluzeczkę, co tam macie, koszulę.
Co chcecie?
Dzisiaj kupicie koszulę do tego taką, jak ma na manekinie, więc będzie fajnie, elegancko wyglądał.
Super sweter. Ja bym sobie wzięła, jakby był trochę mniejszy. Wzór jest czaderski.
Tak, jakby był mniejszy, to świetny jest.
Ale ja jak go założyłam, to po prostu wpadłam cała. Co dalej mam pokazać, proszę pani?
Tak, teraz możesz jechać z tymi sukienkami, które są na manekinie.
O, jestem, co mi ominęło?
Dużo.
O, wiele ci ominęło. Sweter se weź.
Sukienka z manekina.
Sukienka z manekina.
Dziewczyny, ja ją mam i mam ją Milena.
Sukienka z manekina ciągnie się rewelacja.
Na mnie jest za duża oczywiście.
To po coś wzięła?
Wiecie. No, bo mi się podoba.
Różowy po ile? A jaki różowy? Co ona znowu dojrzała różowego?
W sensie?
W sensie co różowe, Katarzyna?
Nie wiem, o co chodzi.
Nie ma różu żadnego tu. I teraz wam pokażę tył.